Co to jest zadanie?
To jest y, taka orzeźwiająca sałatka a la szok.
A la co?
A la szok.
Na wierzchu były robaki, no, żeby szokowały.
A robaków próbowałaś?
Y, no tak, nie.
Nie? Tak?
Nie.
A chcesz spróbować?
No. A, a muszę?
Czy chcesz? Nie.
Jeżeli nie muszę,
To nie. No.
Co szokuje?
Trochę szokuje.
Mariusz, zapraszam cię.
Co ma być, to będzie. Co? Czym tam się przejmować?
Na talerzu Mariusza znalazły się smażone larwy jedwabnika, ukwiały percebes, sos z durianu i balsamka ogórkowata.
Ja stąd wychodzę.
To jest od film o psy. Zobacz.
Tak, tak, one wszystkie idą przeciwko nam, jak strzały.
Magda.
<laughs> Ja nie mogę na to patrzeć.
Nie zgadzam się dzisiaj z nimi do końca. No. A, co za Karola.
Ukwiał gotowany był w bulionie.
W bulionie?
Tak.
Ugotowałeś je?
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
Robaki są prawie. Zobacz, to wszystko, co wychodzi, widzisz tutaj?
Mhm.
Fajny robak jest, kiedy już jest chrupiący.
On jest chrupiący, ale chyba niektóre są
Tak, na zewnątrz. To weź jeden do buzi ze mną, jeżeli chcesz. I trochę sok jeszcze w środku, prawda?
Mój był suchy.
To miałeś szczęście, miałem pecha, Mariusz. Bardzo ci dziękuję za...
tak, Takie życie. Dziękuję.
Robakami jest jak ruletka. Jeden dobry, jeden niedobry, a trzeci umieramy.
Tomku, zapraszam cię.
Zrobiłem taką w miarę prostą sałatkę właśnie z ziemniaków truflowych i duriana. Do tego dodałem wątróbkę z, z żabnicy. I jestem w miarę zadowolony.
Ja mi się wydaje, że ty to łączysz na tej zasadzie, że a połączę, dali mi wszystko, to wezmę sobie z tej tacy, połączę wszystko razem. A, przynajmniej będzie udawało, że smakuje, proszę.
Znaczy ja to jadłem i powiem, nie smakuje mi.
To? proszę.
Od razu mówię, że mi to, nie smakuje.
No to po co mi to dajesz, kurczę? Bierz, wyjdź z tym talerzem z powrotem.
Tomek, jak chcesz spróbować?
Dostałem pełną łyżkę czegoś, co mi <laughs> nie smakowało i nie widzę powodu, dlaczego miałbym to jeść.
Po pierwsze, jak oceniasz nasza konkurencja dzisiaj?
Dla mnie ono jakby nie ma sensu. Znaczy jakby krokiem dalej może być jedzenie wiewiórek albo, e, no nie wiem, albo psa. No.
Ale Chińczycy jedzą psa.
Teraz mów, porozmawiamy o co ty przygotowałeś. Wątróbka.
Mhm.
I powiem ci prawdę, jeżeli masz wątróbka cielęsa, drobiowa, z, z, która chcesz, albo żabnica, jeden reguł może być lekkie różowa, ale nie surowa.
mhm.
Popatrz. To jest surowy.
Masz te robaki, mhm. Prawda? Patrzysz?
Mhm.
O, surowy.
Mhm.
Jesteś aktualnie nastawiony na nie. To nie można. I nie możesz się poddać. Albo chcesz walczyć, gotować i robisz coś fajnie, albo nie. Obojętnie, czy masz żabnica, robaki, czy węża, czy moja wątroba do smażenia. Obojętnie. Bądź nastawiony na tak, nie na nie, dlatego że jeżeli nie, to nic nie będzie z tego. Niestety.
No za szybko się poddał, no nie można tak. Powinien trochę powalczyć, a dzisiaj po raz drugi pokazał swój charakter takiego, takiego słaby. Wielki chłop i wydawałoby się, że coś, a tu leszcz. Tak jakby dzisiaj rano zostawił jaja za wersalką. No.
Julien, zapraszam.
Gotowany ukwiały percebes podany na duszonym durianie w towarzystwie chrupiących larw. Do tego glony, liść curry i skorzonera.
On va voir.
On va voir. Nie. Takie robalik, mm, takie pyszne.
Genialne! Mega. Powiem ci, Julien, fantastique.
Tak, dobre. Do- No, larwy są dobre, pyszne. Mm.
Poezja.
Ale poważnie czy żartujesz?
No poezja.
Jak robiłeś te robaki?
No, na olej i troszkę sól.
Robaki są bardzo dobre.
Dziękuję.
Postawiłam na zielone warzywa i na wątróbkę tą rybną z ziemniakami truflowymi. I oczywiście były karmelki z takich pulchnych robaczków.
Może wygląda prosto, może wygląda klasycznie. Oprócz robaki, której wiesz co, się najadłem już, czuję ich, że jeszcze żyją tutaj, te której. Nie chcę więcej, ale jest przyjemnie przyprawiony, pomysł był.
No ale cieszę się, że nie musiałam ich próbować. Tych robali. <laughs>
W daniu Arka może się znaleźć wszystko.
Robiłem odkrywca smaków. Jak odkryją te glony, może coś tam posmakują, może coś im tam, wiesz, się spodoba.
I co to ma być? Wygląda jak zdechły wąż boa. Co tam dałeś?
No te wszystkie robale, te nóżki.
Nazwa dania.
Odkrywca smaku.
Mam to odkrywać ja też?
Proszę.
A ty odkryłeś?
Tak.
Nie wierzę. Masz. Jemy razem.
Dobrze.
Na stojaka. Nie tak jedz po całości, tylko wygrzebujesz to, co lubisz. Te robaczki lubisz i grzebiesz w nich. A glonów nie lubisz i nie jesz.
No mi to smakuje. No ja mam chyba, ja mam chyba wypalone kubki smakowe.
No to jedz dalej.
Jadłem sobie z panią Magdą Gessler razem kolację, talerz mieliśmy razem, jedliśmy sobie jeszcze świece tam mogły być i po prostu byłaby po prostu torpeda, nie? Fajnie, super. Euforia, podniecenie. Naprawdę. Moje marzenie prawie się spełniło, no. Tylko że jeszcze jakby to było dobre, to już w ogóle. To już by był cud, miód i malina, nie?
Ja myślę o tym, że to śmierdzi.
Teraz mi pani to mówi? Jak już się normalnie zachwycam tym. Cytrynki trochę skropię. Doprawię. Jestem w szoku w ogóle, że takie coś wyczarowałem.
Naprawdę?
Tak.
Ja też.
No, najlepsze było to, że, że ja byłem przekonany, że to jest dobre, bo mi to naprawdę smakowało. Panu smakuje, tak?
Wiesz co, martwi mi jedna rzecz, której czułem, powiem ci uczciwy, której czułem, kiedy gryzłem ten robak. Jest dosyć dużo sok.
Soczyste dania najczęściej są w kuchni cenione, ale soczysty robak?
Dziękuję ci za surowy robak, Arek. Pierwszy raz musi być w życiu i miałem ją dzisiaj.
Dziękuję.
Ale masz wyobrażenie, to jest najważniejsze. Dzięki.
Nazwałem na początku to danie odkrywca smaku, teraz to nazwę surowe robaki na kapciu z glona. No bo już nie mam innej nazwy na to naprawdę.
Proszę. Przygotowałam makaron, który był aromatyzowany czosnkiem, galangalem i użyłam do niego ukwiałów z tymi pięknymi pączkami, bo tak mi się podobały. Ale nie miałam serca ich nie użyć, bo tak ładnie pachniały morzem, że bardzo chciałam je wykorzystać w tej paście.
Jest trochę ostro i bardzo przyjemnie. Nawet jeśli zostawiłaś te paznoczki, prawda?
Pączki.
Jest wszystko tak fajnie, ale makarony niepotrzebne. Ale jest smacznie, jest fajnie. Znasz produkt, masz wyobrażenie.
Dziękuję.
Karina bardzo chciałaby usłyszeć podobny komplement.
Ugotowałam wywar na ukwiałach. Dodałam glony. Wszystko położyłam na ugotowanej, zblanszowanej fasoli zielonej.
Nie jest to klasyczna zupa tajska, ale jakby nie było, jest naprawdę bardzo, bardzo smaczna. Co oznacza, że z bardzo dziwnych rzeczy można przygotować coś naprawdę wow.
No, ja wiedziałam, że nie dam im shitu.
Nie wiem jak, ale wyczarowałaś jedną z lepszych japońskich zup.
Takie wow, wreszcie docenili mnie. No, wracałam tak pięć centymetrów nad ziemią.
Piotr, zapraszam.
Podajemy parpadele robakowe. <laughs> Czemu nie? <laughs> Wyszło takie fajne, duże gniazdo. Na tym ułożyłem warzywa, owoce i u góry nasze kochane larwy.
Robak, dobry?
Chyba tak, na masełku.
Chyba czy, na, czy dobry?
Nie, na pewno dobry.
Skąd wiesz?
Na pewno dobry.
Spróbowałeś?
Mm, tak, <laughs> próbowałem.
Poszedłem po bandzie. <laughs> Nie próbowałem, ale je użyłem. No wiedziałem, że białko. No jak może białko smakować? Jak krewetka, kalmary, lobstery. Okej, mogą się różnić, mniej, bardziej słodkie, ale to zawsze białko, prawda?
Mówisz prawdę, czy kłamiesz?
Tak,
Tak trochę kłamiesz.
tak trochę tam go oblizałem. <laughs>
Robaczek? Chodź do mnie. Na masełko, dwa chrupiące. Mm.
Jeden, dobra? Mogę popchnąć?
Nie musisz.
A sobie z cytrynką chociaż, żeby ten...
Ale
Nie? Bez cytrynki?
najlepsze jest naturalny.
Nie połykaj.
Mm. Pyszny, wyborny.
Już wiesz, że robaki smakują. Dziękuję, Piotrek.
Dziękuję.
<laughs> Pięć robali zjadłem.
Piotr, żyjesz?
No, wziąłem tą wątrobę z tej żabnicy, zrobiłem to z owocami, jakieś curry, czosnek, zabiłem smak tej wątróbki tak, żeby była jadalna i zrobiłem tego tagliatelle ze skorzonery. Także chyba będzie okej, ale ja bym tego nie zjadł.
Może twoim zdaniem składniki były hardkorowe, ale moim zdaniem z tych hardkorowych składników stworzyłeś twoje curry, twoje osobiste i nie wiem, czy kiedykolwiek ktokolwiek będzie w stanie je powtórzyć, bo jest bardzo dziwną mieszanką, ale przy tym przepyszną. Naprawdę.
Jest to pyszne.
I tak jestem miło zaskoczony, że mi tak dobrze poszło.
To była naprawdę dla nas bardzo ważna próba. Wiemy, z kim pracujemy.
I pierwsza osoba, która przygotowała jedną z najlepszych dań dzisiaj, coś naprawdę smaczne, jest Monika. Ta druga osoba jest Dawid. No i trzecia osoba, Karina.
Wśród was jedna osoba była najlepsza. I ta osoba będzie miała gigantyczną przewagę w następnej konkurencji. I będzie miała również duży wpływ na to, jak to zadanie będzie wyglądać. Tą osobą jest Karina.
No super, jakie fajne uczucie. Stanęłam na podium i to na najwyższym stopniu.
Pamiętasz, jak to robiłaś?
Tak.
Powtórzysz?
To dajesz mi recepturę w takim razie.
Tak.
Karina w nagrodę nie musi brać udziału w następnej konkurencji.